Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze Duele GeoGuessr, ale najpierw Daily Challenge. Standardowo. Lecimy. I pierwsza runda mamy Kirgistan, bo czerwony pasek po lewej stronie na blachach. Kirgistanu się nie uczyłem, ale to mógłby być Biszkek, bo jednak dość duże drogi, w sensie szerokie. Chyba tu się nie zastanawiam, bo i tak nic nie przeczytam. O, na szczęście to był Biszkek. Spoko, teraz mamy czarne auto z długą anteną. No, trzy pasy. Spoko. Raczej to jest Rosja, po prostu. Właśnie miałem mówić, że myślałem też o Ukrainie i ten numer kierunkowy jest ukraiński, bo się zaczyna od zera, czego w Rosji nie ma. Bo też przejścia dla pieszych nie miały biało-żółtych pasów, tylko same białe. I dlatego nie wiedziałem, czy to aby na pewno jest Rosja. Tu jest 800. Czemu tu się od 800 zaczyna? Ale to też w Rosji chyba nie ma czegoś takiego. Nie wiem. Kliknę Kijów. Aha, Donieck. To jednak nie taki środek. A czy to jest... Nie, myślałem na początku, że to jakiś rift. Ale był znak pomalowany od tyłu na czarno. Nie ma riftów na pewno? Nie ma, ale to raczej jest Albania, bo są... Nie, tu są takie słabo widoczne. No nie, no są rifty, są. Dwa paski niebieskie na blaszce. To jest Albania, bo tam jest albo tak, że są dwa paski niebieskie, albo jest jeden czerwony. Czy to jest do znalezienia? Jest Hekal. Jest ten Molaj, dobra. One są na północ. Możemy być na tej drodze w takim razie. I prawdopodobnie tak jest. Czy kąt tej drogi też się zgadza? Czy ja tu mogę wjechać gdziekolwiek? To tam jedzie i odbija w prawo i to ma sens, tak? Jesteśmy bardziej na zachód od tego. Na jakimś moście. O kurde, gdzie tu most? Do tego zakrętu w prawo jest dalej niż do tego w lewo? Nie, bo w sumie to nie wiem. Chciałbym 5k.
Nie wiem, do tego w prawo jest dalej. I co, coś takiego? Tak, dobra, jest 5K. Mamy żółtą blaszkę, bo to jest Kolumbia, antena też siedzi. A taka droga? Podobna droga jest w Argentynie. Tam nazywa droga śmierci. I w Boliwii też jest. Ale w Kolumbii? O, właśnie ja się rozpoznaję po tym, że są takie wąskie chmury też są często, no ogólnie w górach, wysoko. Ale w Kolumbii o takiej nie słyszałem. No, spory kawał drogi przejechałem. Byliśmy w tych górach na początku. No ale nie znalazłem nic. Nie wiem, klikam w stolicę. Okej. No i ostatnia runda. Mamy dwa paski niebieskie na blachach z tyłu i z przodu, tylko z przodu blacha krótsza, więc Włochy. Są kaktusy. Minąłem już parę, więc może by to było południe. Też trochę są góry, ale na południu też są góry. Tylko nie wiem, gdzie by to dokładnie mogło być. Dobra, nie chce mi się szukać. Dalej nie mogę jechać zresztą. Okej, to było jednak wyżej. Dzisiaj nie poszło jakoś super. Niecałe 21 tysięcy. Jak to tutaj wygląda? Aż tak? Źle? No to chyba w Polsce. Nie, dobra. 82. No co i tak mnie nie zadowala, no ale trudno. Teraz duel. Jest pierwszy przeciwnik. Serbii, prawie 1300. Dobra, słup jest belgijski? Nie wiem, Belgia by tu miała sens. Nie widzę, czy jest wykropkowany. Niestety, ale pójdę w Belgię. Tak, to była Belgia.
Dobra, ta antena to oczywiście Meksyk, Kolumbia, Ekwador i Brazylia, ale żółta blacha jest, więc to będzie Kolumbia. Nie wiem tylko gdzie, więc klikam mniej więcej środek. No, można było po prostu dać Bogotę. Betonowa droga, taki chevron, Filipiny. Są góry, więc chyba pójdę w Luzon. Ale nie tylko tam są góry, więc mogłem się też na tym przejechać. Aha, nieźle. Ja idę w max północ, a to max południe. Taki słup? Powiem tak, na vibe. A tutaj jakby... To tajski słup? Tajlandia by to była? Jak jest kwadratowy wykropkowany, to chyba, ale na początku myślałem o tych wyspach. Jakaś Sumba, w wyspach w Indonezji. No nie wiem, ale z tym słupem to chyba Tajlandia, tylko dziwnie to wygląda. Izolatory też jakieś śmieszne. Takie, co raczej tam nie występują, albo rzadko występują. Nie wiem, czy to jest Tajlandia. Mam nadzieję. Tak, dobra. Reflektor na... Nie wiem na ile śrubek przykręcony. Zgaduję, że na dwie. Bo Niemcy tu raczej mają więcej sensu niż Luksemburg. A rok mamy... Gdzieś na górze jest. 23. No to Niemcy mogą być. O wow. Blisko był. Ale zgaduję, że klik losowy, bo mniej więcej dał środek. Dobra, RPA pewnie. Jedziemy po lewej. No też ta antena jest angielski, więc RPA ma najwięcej tutaj sensu. I taki słup z tymi izolatorami tak do boku, trzema, to jest północny wschód. Nie zawsze one idą na przemian, że tam lewa, prawa, lewa. Czasami są po jednej stronie, ale no. Ogólnie to jest tam. Tak, i on tego nie wiedział, więc zadam mu sporo. I to prawie koniec jest.
No to teraz nie zrobić nic głupiego. Jesteśmy w USA, więc... W USA czy w Kanadzie? A teraz to już nie wiem. Ty idziesz... Jak ty idziesz? No prostopadle do drogi to on nie jest. Nie wiem, dam gdzieś wyżej. O wow. W sensie... Nie zdziwiło mnie to, że gdzie to było, tylko zdziwił mnie ten gest British Columbia. No nic, GG. Jeszcze jeden. Okej. Przeciwnik z Francji. Czy to by mogło być Polska? Tak. Chyba to jest czerwone, nie? Na tym bolardzie. No nie wiem, tak od razu vibe. Też dużo drzew zasadzonych przy drodze. Często w Polsce takie coś. Co jest? Bardzo północno i nie wiem, skąd to wiedział. Czy były domki z Podlasia i nie zwróciłem uwagi? Mogło tak być. A teraz... To teraz? Na Austria z tym bolardem. Taki też jest Słowenia, ale w Austrii chyba reflektor jest ciemniejszy, chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle prawda. No, ale to była Austria. Dobra, ciekawa lokacja. Jakieś... Nie no, to są rifty. To co? Czarnogóra? Bardziej Albania. Chyba na granicy kliknę. No, Czarnogóra. Tajlandia z tym bolardem, też słup jest. Izolator zwykły, w sensie no niewysoki. Siatki też na słupach nie ma, więc bardziej bym tu był za czymś takim chyba. Może trochę wyżej, bo troszkę górzyście. A jeszcze wyżej. No State Bank, ale jaki state? Gdzieś jakieś info lepsze?
Tak malowane słupy? Nie, no czekaj. To by mógł być jakiś Bihar z tak pomalowanymi słupami. A, jednak nie. Tak to chyba drzewa malują, nie słupy. Ale nie jestem pewien. Będę sobie musiał Indię odświeżyć. I jest shitcam. A raczej Indie. Trochę palmy. Pytanie, czy iść południe? Bardziej jakiś wschód po prostu. A może zachód? Sam nie wiem. Te palmy... Nie, nie wiem, nie wiem. Dam niżej. Albo w ogóle bliżej. No. Nie aż tak na wschód. No, to był zachód. Wreszcie jakiś sensowny damage. Okrągłe te słupki przy... No. Te barierki. O, jeszcze ten z Ontario jest. Ale te okrągłe słupki to też te drewniane. Też jest coś z Ontario. I ja dałem zachód, to był wschód, więc dostanę mocno. Mimo tego, że dobrą prowincję kliknąłem. Co to jest? No słup jest portugalski. To są chyba eukaliptusy i one są bardziej północne. No ale nie wiem, co klikać tak dokładniej. No, nad Porto. Nie, potrzebuję jakiejś dobrej rundy. Słońce na górze. Chyba to będzie Meksyk, ale nie mam pewności. Nie no, słup jest ośmiokątny. Tylko gdzie w tym Meksyku? Nie bardzo wiem. Tam jakoś tak. A to jeszcze niżej. No i chyba jest po mnie, co? Tak, GG. No to co, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. I widzimy się w kolejnych filmach. Siema.